Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj zabieram Cię do Zary, także chodźcie, chodźcie. My już wchodzimy do środka. I co? I nasz przegląd zaczniemy oczywiście tak, jak to lubimy, od manekinów, czyli od wizytówki sklepu, tym, czym sklep nas zaprasza. No tak, a tutaj MUCKWA, macham do Was, odbijam się w lustrze. No ale my skupmy się na manekinach. Co te dziewczyny tutaj mają na sobie? Zobaczmy, popatrzmy. A potem poszukamy tego, tak, potem poszukamy tego tam dalej na wieszakach. Mamy tutaj bluzkę, tą, którą miał na sobie ubrany pierwszy manekin. Zobaczcie, jaka ciekawa. Czyli mamy te hafty i ażury, coś, co było modne z zeszłego roku i teraz także. Spójrzcie na te ciekawe guziki. No i cena sto dwadzieścia dziewięć złotych. Mamy też wypisaną składowość, mamy też rozmiarówkę, mamy od X S do X L rozmiary. No i co? No i bardzo, bardzo ciekawa bluzeczka. Teraz spodnie, bardzo kwieciste, a cenowo sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Ja też nie wszystkie ceny będę czytać głosowo, bo jeżeli widać daną cenę, to niekoniecznie czytam ją na głos. sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych to jest ta suknia z manekina. Zobaczcie, rozmiarowo też tutaj całkiem fajnie to się przedstawia. Mega kwiecista. No i dzisiaj też będzie dużo dobrych składów, także oglądajcie, podglądajcie. Te dziewczyny, które lubią bawełnę, no to będzie też tutaj właśnie dużo takich rzeczy, na przykład ta śliczna koszula, bluzeczka koszulowa, sto dwadzieścia dziewięć złotych. No i też takie właśnie hafty, shorty razem z paskiem, chociaż ja to jestem przeciwniczką, raczej nie zwolenniczką takich pasków, ale jak już są, to są. sto piętnaście złotych. A tutaj co my mamy, zobaczcie, sto dwadzieścia dziewięć złotych.
To jest taka sukienka. Bardzo ciekawa z tyłu. Ja lubię ogólnie, jak rzeczy są takie, które mają gdzieś tam, wiecie, odsłonięte plecy. Tak, to ja. I uśmiecham się do Was. I co? I idziemy dalej. Podejdziemy sobie teraz tutaj. Fajnie, ja lubię, jak te rzeczy są właśnie tak rozwieszone, kiedy je widzimy w całej okazałości, ale to już wiecie. Taka oto sukienka, słuchajcie, śliczne kwiatuszki, bo i kolorek bardzo modny. Poszukajmy ceny. Cena, cena, pokaż się. No tak, tą cenę, o właśnie, teraz widzicie, sto czterdzieści dziewięć złotych. Tutaj myślę, że byłby problem, słuchajcie, na większe biusty, to raczej taki na mniejszy biust. Tutaj świetna koszulka, bawełniana, czterdzieści dziewięć złotych. Spójrzcie na to ramię, tak ciekawie troszeczkę przeszyte. Jak jest domieszka elastanu, to też jest dobrze, to nic tam takiego złego się, wiecie, nie zadziewa. Tak, długie teraz takie bermudy. No a tutaj, hmm, co to są, słuchajcie, takie ni to klapko, takie klapko japonki, ale to nie klapki, bo na koturnie sto czterdzieści dziewięć złotych. No i ja Wam powiem, że no i mam wątpliwości, czy to jest wygodne. Koniecznie dajcie mi znaki, jeżeli macie takie obuwie i czy ono jest wygodne. No ja się bym nad tym zastanawiała i nie wiem, nie wiem, czy czasami takie oto szpile nie byłyby nawet wygodniejsze, bo tak to czasami bywa, słuchajcie, że taki but jest bardziej <laughs> wygodny niż właśnie taki na koturnie lub który wydaje się, że jest wygodny, a tak naprawdę nie jest wygodny. No tutaj natomiast widzimy takie konkretne szpile, bardzo ładne, z kokardą na przedzie, sto dwadzieścia dziewięć złotych. Mają noski, no i ta szpila taka konkretna, zobaczcie tutaj takie noski. To jest też bardzo ciekawe, w kolorku czarnym i białym. Koronka też jest, sto dwadzieścia dziewięć złotych. Zaraz Wam pokażę też białą.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
Hafty, koronka. Bardzo ciekawe i ładne. I wykończenie też tych rękawków. Tutaj na dole, zobaczcie, też ładnie wykończone. Zawiązywana na takie sznureczki. No i tutaj Taka koszula w takim dawnym stylu, prawda? Ale to też ciekawie wygląda. Bardzo właśnie fajne połączenie to jest, jeżeli taka koszula jest połączona z jeansami. To mi się wydaje, że to jest takie najlepsze połączenie. sto dwadzieścia dziewięć złotych. Teraz patrzymy na kolczyki. Już tutaj MUCKWA zawędrowała. Jesteśmy na kolczykach. siedemdziesiąt dziewięć złotych. No widzicie, jak one wyglądają. No jednym się podobają, drugim nie. Kwestia gustu. I torba obok leży, więc zerknijmy sobie. Fajnie, że w środku ona ma taką, wiecie, jakby drugą torebkę. Dzięki temu nasze dokumenty czy portfel są bezpieczne. Nie lubię takich workowatych, bardzo tego nie lubię, ponieważ zawsze mam obawę, że gdzieś to tam, wiecie, zgubię. Hmm. A zobaczcie na tą czapę. osiemdziesiąt dziewięć złotych. No, no, co wy o tym sądzicie? No tak dla dzieciaka, nie? No to byłoby fajne, ale tak, nie wiem, <laughs> dziewczyny, koniecznie dajcie mi znaki. No i obok taka torebka leży, więc sobie też zerknijmy. Ona wygląda na taką dość bogatą, dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast pokażę Wam zaraz z bliska tą drugą. Hmm. Tak z bliska niekoniecznie powiedziałabym. Są owszem jakieś koraliki i łańcuszek, ale no, powiem Wam tak szczerze, szczerze, no nie wiem, wahałabym się, czy dać za nią aż tyle pieniędzy.
Nightmares creep while you and me repeat.
Tutaj taka sukieneczka, no to już typowo taki letniaczek, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i idziemy dalej, patrzymy dalej.
And always hesitating, kryptonite desire,
Tak, ja to zawsze wszystko niestety muszę układać, albo stety. Nie lubię, jak coś jest rozwalone.
heart on fire.
Jak gdzieś coś stoi krzywo, to wiecie, sto trzydzieści dziewięć złotych. Te szpile Wam pokazywałam jakiś czas temu, jak byłam w Zarze i one nadal są i są świetne. A co, co sądzicie o tego typu butach? One teraz mega są modne. sto czterdzieści dziewięć złotych. Takie koszyczki, też takie torby są różnego typu i też są bardzo, bardzo modne. No i torebka. sto czterdzieści dziewięć złotych. Kolejne torebki i kolejna cena sto czterdzieści dziewięć złotych.
Dzisiaj takie dziwne te niektóre buty są, na przykład, zobaczcie, taka szpileczka, ale tutaj z przodu, no to jest dosyć miłe pod palcem, ale natomiast tutaj ten plastik, no nie wiem, no nie wiem, lato dziewczyny, czy to, mm, czy to nie będzie gdzieś tam odparzać. No znowu mamy tą cenę, sto czterdzieści dziewięć złotych.
Let's creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting.
Coś, co Wam pokazywałam, ale to jest właśnie godne uwagi. Bardzo fajna torebka, sto trzydzieści dziewięć złotych. Ona jest na takich łańcuszkach i przypomina bardzo taki znany model torebki. Ale to jest naprawdę godna uwagi torebka, bo widać, że ona jest dość fajnie i solidnie wykonana i wiem, że dużo dziewczyn ją zakupiło. Także tutaj akurat ta torebka jak najbardziej na duży, duży plus. Teraz idziemy, zmierzamy, zmierzamy, ja Wam pokażę, gdzie zmierzamy, ale przy okazji e, coś, co było i się znowu powtarza, te wzory, sto dwadzieścia dziewięć złotych, taka kamizelka, bardzo ładne guziczki, ładnie wykonana, a tutaj sweterek również mamy, podobna tematyka. Mhm. I znowu mamy tą cenę, sto czterdzieści dziewięć złotych, ta cena nas dzisiaj prześladuje. No i właśnie chciałam zobaczyć z bliska te oto buciki. Od razu jak je wzięłam do ręki, słuchajcie, bardzo to miękutkie takie, takie po prostu jejku, no bardzo mięciutkie, bardzo takie, no pomyślałam sobie, że może być wygodne. Tam z tyłu czarne, słuchajcie, tutaj bordowe. No dobra, patrzymy, patrzymy. sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mhm. Także taka cena, widzicie też tutaj mniej więcej, e, tam jest, no, pewien rodzaj skóry, no, widzicie to, widzicie? No tak się przyglądałam im i powiem Wam, że no, wyglądały na, na takie, które mogą być wygodne, no ale wiecie, to nie można powiedzieć nigdy, póki się takich butów nie posiada i nie użytkuje. sto czterdzieści dziewięć złotych. Znowu ta sama cena. No i coś, co jest bardzo, bardzo w trendach, czyli taki krótki trencz, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jakby obcięty trencz, taki do pasa, ale to widzimy często w różnych sieciówkach.
Creep while you and me.
Zerknijmy sobie jeszcze na marynary, które zawsze są, zawsze są na topie. sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire set my heart afire.
Różowa, ale zobaczcie, jaki róż, jak to się mawia, wściekły róż, niektórzy tak mówią. Również ta sama cena.
Heart afire.
No i taka zieleń, śliczna zieleń. Też ta sama cena. Jak wiecie, moje przeglądy robię z całego mojego serducha i wkładam to multum energii, tyle ile tylko mogę. I dziękuję Wam za to, że jesteście u mnie na kanale, że wspieracie mnie czy komentarzem, czy lajkiem, czy swoją po prostu obecnością. Dziękuję Wam za to bardzo, bardzo mocno. I cóż, przytulam Was, a my widzimy się już jutro o szesnastej szesnaście. Pa, pa!